Cześć, witam Was serdecznie. Udało mi się nie tak dawno nagrać shorta na temat tego, dlaczego w AUG-u A1 zdarza się tak, że po rozładowaniu naboju z komory tego niestrzelonego mamy ślad na spłonce. Ślad po iglicy ewidentnie, natomiast nie jest to wina tego, że tam było jakieś uderzenie kurka, że to było coś tam niepełne jakieś zbicie, czy coś w tym stylu. To jest po prostu wina tego, że na iglicy sprężyny odbojowej brak. Czyli iglica w AUG-u A1 po prostu lata sobie w środku zamka luzem i przy domykaniu suwadła, przy tym ruchu przednim, gdzie zamek się obraca, a w tym czasie cała reszta suwadła uderza tak jakby o szkielet, czyli tutaj iglica jest swobodna i ona sobie właśnie wtedy leci do przodu i zostawia takie delikatne nakucie na spłonce. Z tego krótkiego filmiku pojawiło się więcej problemów niż udzieliłem tam odpowiedzi, czyli jeden problem się rozwiązał, a trzy następne powstały, czyli czy warto wtedy do A1 szukać tej sprężyny, czy zakładać, czy to się da, czy tak można i w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Więc zaraz pokażę, jak to wygląda od strony technicznej, sprzętowej, gdyż albowiem powiem zupełnie szczerze, że nie sprawdzałem, w jakich latach Malezja zaczęła produkować co do AUG-ów, a w jakich latach co jeszcze sprowadzała z Austrii, jaki to był etap i która to była generacja i czy tam te sprężyny w którychś wersjach są, czy we wszystkich ich nie ma. Natomiast te początkowe wersje, bo to jest prawdopodobnie hybryda, czyli część była produkowana tam, a część w Austrii, tak przynajmniej pewne źródła by wskazywały, to tu na przykład nie jest w ogóle przewidziane użycie tej sprężyny odbojowej na iglicy i po prostu tak musi być jak jest. Czyli jak z tego auga ja na przykład rozładuję też z komory nabój, to też ślad na spłonce jest i po prostu będzie tak i tego się nie da za bardzo zmienić, naprawić, a przynajmniej nie w sposób łatwy. Dlatego, że nie jest przystosowany do tego zamek, iglica też nie do końca, chociaż to jest mniejszy akurat problem, ale to zwyczajnie nie zadziała. Natomiast w krótkich słowach, czy to jest potrzebne? Nie jest. I jest. <laughs> Dlatego, że karabinki jako rodzaj broni, w której dosyłanie naboju do lufy jest realizowane przez występ zamka, zazwyczaj w tych 5,56 to jest jeden z rygli albo jakiś tam specjalny tam jeszcze występ, który służy do tego, żeby dosłać nabój do komory i czoło jest zagłębione, czyli nabój wpada do środka czoła zamka.
To sprężyna odbojowa nie jest koniecznie potrzebna. W kałachu, gdzie rygle są dwa, jest dodatkowy występ, który właśnie służy do tego, żeby zabrać nabój z magazynka, dostać go do komory i potem znowu też kryza wpada do czoła zamka i ta sprężyna odbojowa nie jest konieczna, dlatego że ona nie jest tylko po to, żeby nie zostawał taki brzydki ślad, tylko też po to, żeby się w niektórych konstrukcjach broni nie zahaczyła kryza łuski o wystającą iglicę. I tak jest na przykład w strzelbach. Konkretnie mówię o pompkach, gdzie nabój jest podnoszony i w czasie zamykania zamka jednocześnie jest dosyłany do komory nabojowej i tył jest podnoszony po przedniej ściance zamka. Już to pokazuję i tłumaczę, co wtedy ta iglica robi. Ta sprężyna iglicy przede wszystkim. W bardzo dużym skrócie mam rozebrany całkiem do zera zamek z Fabarma i iglicę, na której też jest sprężyna właśnie odbojowa. I chodzi o to, że jeżeli tam, pokazuję może w tą stronę, że to jest pazur jeszcze, jeżeli tutaj sprężyny odbojowej by nie było, to ona potrafi czasami wystawać po prostu, nie? I w momencie, kiedy nabój jest podawany pod jakimś tam kątem lepszym albo gorszym i jednocześnie wsuwany do komory nabojowej, to może się zdarzyć tak, że on się po prostu zahaczy o iglicę i jest takie drobne zacięcie. Nie można domknąć tego zamka, trzeba cofnąć i coś tam powachlować i zazwyczaj to się udaje. Natomiast może być tak, że jest po prostu jakaś tam niepłynność właśnie tego ruchu, jakiś przeskok, żeby to wskoczyło albo wbiło tą iglicę do tyłu, albo się po prostu właśnie delikatnie przytnie. I kiedy tak się dzieje? Jak właśnie jest czoło zamka płaskie, czyli kryza się tutaj przesuwa po czole zamka, co występuje właśnie bardzo często w strzelbach i w pistoletach. I wtedy sprężyny odbojowe są też po to, żeby tą iglicę schować. Natomiast jeżeli coś takiego nie występuje, a w karabinku nie występuje, to nie ma bardzo wielkiej potrzeby, żeby ta iglica miała sprężynę odbojową. Tak jak nie ma w kałachu, tak jak nie ma w łauerach, tak jak nie miała w A1, to będzie nadal działać. I teraz jedna prosta jeszcze rzecz, która się może stać, ale nie powinna, to jest coś takiego, że jeżeli spłonka jest bardzo, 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 bardzo miękka i macie super ekstra pecha, to ponoć komuś się udało zrobić coś takiego, że na właśnie zaelaborowanej samodzielnie amunicji jeden nabój odpalił od tego uderzenia bezwładnej iglicy. Taka jest wersja użytkownika. Czy to jest prawda? No, ja nie jestem w stanie tego sprawdzić. Natomiast gdyby osoba, która o tym pisała, się skontaktowała i miała jakieś potwierdzone dane na ten temat, że to było na pewno to, to tak jakby podamy to dalej, nie? Jak wygląda w środku sprawa z tą A1? Rozkładam i już pokazuję. To, co widzicie na stole, to są zespoły suwadła i zamka z A1 i z A3. I one się różnią w zasadzie, można powiedzieć, w trzech punktach. Gdybyśmy nie wnikali w wersję cywilną i wojskową, ale chodzi o to, że po pierwsze, tutaj nie ma właśnie sprężyny odbojowej, tutaj jest. Tutaj mamy krótszy plastik, tutaj mamy dłuższy i tutaj mamy takie dodatkowe wąsy blokujące iglicę, a tutaj ich nie ma. Dobra, i teraz tak. To, co nam się wydaje zazwyczaj, tak pierwsze rzuca w oczy, to jest właśnie sama ta sprężyna. Iglica widać w tym miejscu ma taki stożek, więc troszkę byłoby tu głupio tą sprężynę zakładać, czyli po prostu widać, że tu no, nie była przewidziana, jeśli chodzi o projekt, nie ma na nią tutaj miejsca. I tak jak ktoś słusznie zauważył, właśnie tak jak mówiłem, że nie miałaby się ta sprężyna o co w zamku oprzeć w A1. Weźmiemy sobie tą. No i tak faktycznie tutaj ta sprężyna nic nie robi, tak, bo nie robi. To jest bardzo słuszna uwaga. Jak weźmiemy sobie zamek za trójki, to uwaga, ta sprężyna też tu nic nie robi, bo to nie w tym miejscu po prostu nam tu ma zadziałać. Gdzie jest różnica? Tutaj te ustalacze położenia zamka są takie same, sprężyny są takie same. Różnica występuje tutaj. Czyli jak w A1 sprężyna sobie nie istnieje i iglica wchodzi tutaj, to widać sobie tu wystaje i nic się nie dzieje. Gdybyśmy włożyli od A3, to też się nic nie dzieje. Natomiast jak weźmiemy od A3 ten właśnie plastikowy element, który jest z tyłu, to o właśnie, tutaj pracuje ta sprężyna. Do niej opory są gdzieś na tej wysokości, dosyć takie, bym powiedział, wąskie i one pracują nam z tą sprężyną odbojową po to, żeby właśnie nie było takich różnych tam śladów na spłonce. I teraz tak, czy to dałoby się zastosować tu, czyli włożyć do A1? Myślę, że bez problemu tak, ale żeby nie było tak, że tylko myślę, to już to zaraz spróbuję przełożyć i zobaczymy, co się wtedy wydarzy. Jest ciężko trafić sprężyną, bo ona ma tutaj taki swój otwór, który ustala jej położenie, żeby się nie skręcała. O, dobra. Czyli mamy to. Ta część jest taka sama od tej tylnej strony.
Czyli jesteśmy tutaj. I sprężyna od A3, nie? I teraz tak. Tu się normalnie porusza tak jak zawsze, tak jakby to była ta oryginalna A1. Żeby sprawdzić, czy to wszystko zafunkcjonowało, to sobie musimy cofnąć zamek do środka, czyli tak jakby on był w tym położeniu roboczym, czyli tak jak jest teraz. Chyba teraz. Ok. Powiem tak. Nie widzę końca iglicy, więc coś tu nam nie gra. Iglica nam się odblokowała, więc może to jednak nie zadziała razem ze sobą. Spróbujemy jeszcze raz. Może ja coś zrobiłem tutaj po prostu źle. Ok, do końca. Nie, jest ok. Działa. Czyli wniosek jest taki. Gdyby udało się komuś wymienić ten plasticzek cały i całą iglicę ze sprężyną już założoną z A3 do A1 to wrzucić, to będzie działać. Natomiast jeżeli nie będzie całej nowej iglicy i nie będzie tego, to działać nie będzie. Przy czym to już wstępnie wcześniej oglądane, wydaje się, że można byłoby to dorobić w drodze wydrukowania 3D, ale podejrzewam, że to będzie problematyczne, jeśli chodzi o wytrzymałość, natomiast jest taka potencjalnie szansa. Także mam nadzieję, że ten problem pod tytułem sprężyna odbojowa iglicy w augu został wyjaśniony. Ona nie jest tam niezbędna, więc jeżeli nie elaborujecie amunicji na super miękkich spłonkach, które mogłyby z jakiegoś powodu odpalić, chociaż to może być też błąd tak jakby w osadzeniu, w głębokości osadzenia tej spłonki, ale jeżeli nie ma jakichś tam dziwnych przeciwwskazań, to ta sprężyna po prostu tam nie jest potrzebna, ale chodzi o to, i o to mi chodziło w tym <laughs> poprzednim krótkim filmiku, w tym szorcie, żeby powiedzieć, że to jest normalne, tak, że to zostawia ślad, dlatego że nie ma tej sprężyny, więc po prostu no, bezwładność musi tam odcisnąć jakby swoje piętno na spłonce. Natomiast to występuje w różnych innych rodzajach broni, to nie jest nic dziwnego i to jest w miarę normalne, także fakt faktem spłonki wojskowe są twardsze, natomiast Jeżeli nic się nie dzieje, poza tym, że jest ślad, to po prostu nie ma co kombinować, tak? Jak działa, to się nie naprawia. Propos jeszcze tak tej sprężyny odbojowej. Co zrobić, jak w strzelbie na przykład taka sprężyna odbojowa się zepsuje i Wam się ta strzelba przycina w czasie ładowania? Trzeba doprowadzić do tego, żeby przed załadowaniem strzelby iglica na pewno była w tylnym położeniu. Najlepiej jest po prostu trzymać strzelbę tak i ładować tak, jak na filmie. I wtedy zawsze wszystko działa.